Słucham, serwis?
Witam serdecznie, proszę pani, do serwisu się dodzwoniłem, prawda, na Warszawskiej.
Tak? Mhm.
Proszę, proszę pani, moje nazwisko Rafał Augustyniak, ja dzwonię z telewizji Jard, tutaj naszej białostockiej. Dostaliśmy informację, że do waszego serwisu został zatrudniony pan Krzysztof Kononowicz.
No, pierwszy raz słyszę.
No taką dostaliśmy informację, na Warszawskiej siedemdziesiąt dziewięć.
Nie, na Warszawskiej siedemdziesiąt dziewięć ten pan nie pracuje.
Aha, dobrze. To bardzo panią przepraszam w takim razie za, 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 za kłopot.
Proszę bardzo, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Krzysio poszedł do pracy.
O, niemożliwe, gdzie?
Tutaj do takiej firmy będzie odkurzacze, y, wszystkie te lodówki, nie lodówki, jakieś te różne rzeczy takie gospodarcze.
Tyle?
Tak, będzie naprawiał.
Ale to on umie?
No umie.
Aha, ale to go przyjęli, jak to? Zadzwonił ktoś do niego, czy on sam znalazł?
Nie, chodził, bo tam y, wymieniał y, w pralce u nas i po prostu te i szef cały powiedział, że proszę C D napisać, to ja cię przyjmę do pracy.
Tak, halo.
Major?
Tak.
No witam, cześć! Co tam u ciebie słychać?
No cześć. A dobrze.
Jak tam u ciebie, powiedz mi? Co on ci tam chce wywalić, widzę na filmikach.
A to.
Co, szkoda gadać, co?
Tak. A wrzuciłem dwa filmy dzisiaj.
Widziałem jeden tam z tym, yy... o Boże święty kochany, yy... jak pozdrawiam, ktoś do ciebie dzwonił na filmie, to widziałem to.
Tak.
Jakiś, jakiś gościu chory, bo tam w szpitalu coś tam, tak?
Bo właśnie jest.
Tak dobrze słyszałem?
Tak. Bo coś tam z sercem.
No. O cholera.
To, to nagrywałem, żeby dochodził do zdrowia.
No to dobrze, słuchaj. A ten...
Tak.
No mów, mów.
No co chciałeś powiedzieć?
Słuchaj, major, yy, co tam u tego kolegi?
A, był dzisiaj w pracy, a nie przyjęli go, bo pracował, to tam dwie rzeczy zrobił i szef oddał papiery i nie wiem, co tam się stało. Ktoś, ktoś w nosa tam wpierdolił na pewno.
Mhm. Ty, a to gdzie to? Gdzie on tam, ja tam słyszałem, że na Warszawskiej? W Białymstoku?
Tak.
Bo ja jestem na tej, ja mieszkam przy tym, przy Klemensa.
Tam koło tej. Do Wisłówki, tej rzeczki.
A, wiem.
No.
No to w Białymstoku.
No tak, tak, ja z Białego jestem. Ja się tam wi wi widuję czasem, ale wiesz, no. Gdzieś tam przed ten chodzi. A słuchaj, ja dzisiaj widziałem tego, yy, Andrzejewskiego. Z piwkami sobie szedł, ponoć tą, yy, wszystko sprzedał. Telefon sprzedał, kamerę sprzedał, wszystko sprzedał. Do Lombardu.
A kasy nie ma.
No kasy pewnie nie ma, no.
Bo, bo ja tutaj y, szliśmy paczki te trzy ogółem oddaliśmy.
No ja widziałem dzieciakom, dzieciakom, no.
I, I po prostu on tam bramę chyba jakąś siatkę wywoził tam z jednym i po prostu ja podeszłem, tam jeden taki kolega, to jego też znam i tam podeszłem, przywitałem się, to on co tam, że tam zabrali mu pieniądze, to, a on powiedział, że chciałby ze mną nagrywać.
No.
A ja powiedziałem, że ja z tobą nie będę nagrywał.
No ale to, to po co z nim? Przecież on jest fałszywy strasznie, daj spokój.
A ja mam, mam swój kanał, mam kamery, mam wszystko, mam swoje i po prostu mam swojego komputerowca i po prostu w dupie mam go.
No i dobrze. Ja tam, to, wiesz co, Major, bo tam był taki filmik jeden, jak ty tam ponoć w krzakach gdzieś piłeś z tym. Z Andrzejewskim.
Nie.
O co tu chodzi?
Nic nie piłem, żaden...
Bo tam, tam widziałem jakiś na YouTubie, coś tam, ktoś tam wrzucał.
Nie, takiego czegoś nie było, to ja nie wiem.
No.
Ja tylko raz go widziałem przez cztery chyba miesiące, bo ostatnio chyba w lutym czy w marcu tutaj się...
No.
A od, te, od tamtej pory tylko raz go widziałem z Krzyśkiem.
Jak ja, jak ja jechałem, to ten z krzaków.
O, słyszę pana Krzysztofa.
No właśnie przyszedł.
A można z panem Krzysztofem porozmawiać? Chociaż chwilę?
No proszę bardzo.
Halo.
Halo, panie Krzysztofie.
Tak, słucham.
Ola z tej strony. Panie Krzysiu, co tam się nie stało, że pana do pracy nie zatrudnili?
Wiem.
Pan Major mi powiedział.
No nie wiem, nie wiem sam. Ktoś pięć groszy wsadził.
Że jeszcze raz niech pan powie, bo ja w ogóle nie usłyszałem, panie Krzysiu.
Ktoś pięć groszy wsadził.
Czyli to tak można powiedzieć, no.
Yy, albo, albo Menel, albo ktoś inny.
Aha.
Taki. Yy, ale ja tak podejrzewam, że najprawdopodobniej Menel taki wsadził to.
Menel, czyli ten, yy, Meksykano.
Tak. Pożałował mnie pracy z tego powodu, że e, no, wiedział, że ja sprytnie robię wszystko, to pożałował, że, żeby mnie szef wyrzucił.
Aha.
I dzisiaj szef e, dwie rzeczy naprawiłem, żelazko i odkurzacz.
No, no.
W żelazku było pęknięta ta cała, e, tam nie było co zbierać jego, tylko, tylko wiesz, do kosza tą cegiełkę, cegiełkę od spodu, e, wiesz, nie było co, e, bo nie było, bo jak, bo to żelazko było na wodę, ale zawsze cegiełka jest.
No, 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 no. No ja wiem, no.
I, i jak ja rozkręciłem tą cegiełkę na warsztacie, na stole, bo tam stoły są warsztatowe, to tylko mnie się walnęła ta cegiełka po częściach, ja tylko koszyk podsunąłem na te części, na tą cegiełkę wsiu, szczoteczką zmiotłem do kosza. Szefowa przyszła, popatrzyła, co pan zmiata. Ja mówię, cegiełkę, bo mówię, pęknięte było całkowicie, mówię, nie ma, nawet ją skleić, jak i nie ma nic nawet, mówię, na, tylko wyrzucić ją, mówię, całkowicie, mówię. E, i, i poszłem do magazynu e, z, z taką inną panią, pobrałem taki sam typ cegiełki, podłączyłem przewodem, wszyściutko zrobiłem, skręciłem od A do Z i wtedy, e, jak ja skręciłem, wszystko, żarówka się zapaliła się mnie w żelazku, e, ocenił mnie na trzysta złotych naprawę i później,
No, no.
Nie trzysta złotych, kurwa, to trzysta można nową coś.
ale, ale plus, plus cegiełka kosztuje.
No część zamienna kosztuje tyle, no.
E, no i e, później przyniósł odkurzacz. E, przyniósł odkurzacz, ja też naprawiłem prędziutko, poszło mnie jak nie wiem, jeszcze lepiej, lepiej poszło dzisiaj jak, jak w piątek poszło mnie e, naprawa.
No, no.
I myślę, e, tak, zro, zro, to prędko zrobiłem, mówię, e, szef, szef idzie, tak z kosa na mnie spojrzał, mówię, czego ty szefie patrzysz tak z kosa na mnie, ja nic nie zrobiłem tobie, ani wysłałem ciebie, nic, rękę podałem, wszystko normalnie, e, kultura, kultura było wszystko.
No.
Przynosi mnie dokumenty. Ja myślałem, może coś, e, umowę przynosi podpisać.
No, podpisać, no.
No. On mi przynosi zdjęcie z moim C D, ze wszystkim. Pisze, brak pracy. Ja myślałem, dlaczego, szefie? Brak pracy. No, ja nie mam za co płacić panu i tak dalej. Ja mówię, ale za te dwie części, które naprawiam, to musisz pan mi zapłacić. No to przyjdź wtorek, środę, mój, ty, to się wypłaci.
No to, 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 to po co pana brali? Żeby pan tylko naprawił pewnie.
Chyba, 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 żeby tylko pokazać, e, jak ja prędko, szybko umiem.
A przy okazji ktoś, ktoś, no to się mówi, przy okazji, wie pan, i tak dalej, i ten, yy, no.
Poduczyć się, poduczyć się to.
No, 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 no. Właśnie, pod, poduczy się od pana.
Poduczyć się.
Tak, ode mnie poduczyć się. Aha, jeszcze mówią, pokaż pan e, prawo jazdy, czy masz pan. Ja mu pokazałem, on zrobił ksero z początku szef, e, poszedł tam do, do swojej żony, wie pan, bo to e, prywatny, to poszedł do żony swojej, współwłaścicielki i tam pogadali, poszeptali, poszeptali, przynosi i e, te e, oryginał prawo jazdy i te, oryginał to on musiał i bynajmniej tak oddać e, do, do tego.
No.
Ja muszę prawo jazdy mieć przy sobie zawsze oryginał, e, bo w samochód siadać to ja muszę mieć przy sobie zawsze.
Wiadomo.
E, w portfelu u, u siebie. Dowód rejestracyjny samochodu ja mogę na półeczkę ułożyć sobie i oddawać jemu. Ale e, prawo jazdy to jest moje na zawsze. Stałe to jest, bezterminowe. To ja muszę mieć zawsze przy sobie.
No chyba, że panu zabiorą.
E, no, ale to ma, wie pan, e, prawo zabrać e, nie on, ale policja albo inna władza, ale, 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 ale nie szef.
Policja. Policja. No jest.
O.
No szef to nie ma prawa w ogóle. Jasne.
No, no. I wie pan, e, przyniósł wszystko. No, a dlaczego pan oddajesz? No, na razie nie potrzeba nam.
Ja muszę wychodzić.
Dobra, e, muszę kończyć, bo Wojtek musi wychodzić. E, no, a ja, a ja z jego telefonu rozmawiam.
Na terapię.
Jak chcesz pan, to ja włączę swój telefon i pan na mój telefon zadzwoń, to ja e, przedzwonię.
Do...
Dobra? E, będziemy rozmawiać dalej, mówię przedzwonię.
Dobra, dobra, to za pięć minut dzwonię w takim razie.
Dobra, dobra. E, to na razie dziękuję za rozmowę i oddaję telefon dla, dla Wojciecha.
Dobra, na razie. Dobra.
Tak, halo.
No halo, dobra, to panie Wojciechu, majorze, to idź pan na tą terapię i powodzenia życzę.
O, bardzo dziękuję za telefon.
No, ja też również dziękuję, że pan ze mną chwilę porozmawiał i z panem Krzysztofem mogłem porozmawiać, super, bardzo, bardzo mi jest miło.
No, dziękuję.
No, cieszę się bardzo i powodzenia terapii, żeby wszystko było w porządku.
Dobrze.
No, no na razie, hej.
Na razie.